Witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Powiem Wam, tak jak mówiłem, a staram się zawsze słowa dotrzymać, że jeszcze coś postaram się nawinąć w tym starym roku. Będzie to ostatni odcinek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Będzie to dwusetny film. No dwusetny już był, wrzuciłem życzenia dla wszystkich ci, którzy obejrzeli jak najbardziej. Ja potem takie filmy gdzieś tam kasuję. Nie zależy mi na tym, żeby one gdzieś tam były u mnie na kanale. To są od danych okoliczności dla stałych słuchaczy, dla, dla ludzi, którzy są na kanale, którzy subskrybują, komentują i tworzą społeczność, mega społeczność. I tak jak powiedziałem, chciałbym coś też wrzucić i bardziej w formie takiego podsumowania dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To, co się wydarzyło, to, co się sprawdziło, to, co gdzieś było powiedziane przeze mnie na kanale, rozkminione ze mną, czy z ludźmi, którzy też tworzą tą społeczność. Jest potem takie sprawdzenie, wiecie, taki troszeczkę też poker, który no, jest talia, jest rozdanie, jest rozgrywka i potem przychodzi realizacja, tak, i taka weryfikacja. I to jest chyba dla twórców, przynajmniej ja to tak odczuwam, najlepsza zapłata za, za tą robotę, gdzie mm, poświęcając swój czas, nawijając tutaj do, do mikrofonu, do, do, do ludzi, którzy słuchają, którzy czekają na odcinki, którzy komentują, którzy wchodzą w interakcję, gdzieś tworzą tą społeczność, jest to mega zapłata, jeśli się coś sprawdzi, coś, co zostało wygrzebane, powiedziane, gdzie coś ja dostrzegłem i mogłem się podzielić tutaj razem z wami i potem przychodzi takie sprawdzenie i tak, tutaj miałem rację, tak, tutaj się pomyliłem, tutaj musiałem to zweryfikować, tutaj się coś potwierdziło i to jest taka chyba najlepsza, najlepsza zapłata, nagroda dla twórców. I tak jak sobie człowiek spojrzy do tyłu, na przestrzeni ostatniego roku, ile rzeczy się wydarzyło w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim, choćby tutaj start PulseChaina, to był mój start w sumie, jeśli chodzi o świat krypto. Wtedy, wtedy nagrywałem, skupiłem się na tym wydarzeniu. Oczywiście tutaj z X groszem, tak, to jest też jakby zasługa tutaj X grosza. Chciałem też nagrać jakiegoś live'a z, z X groszem, z Seksymalistą, ale niestety braknie czasu, wiecie, tym bardziej jak jest rok, jest końcówka roku, trzeba też pozałatwiać swoje sprawy, człowiek też chce odpocząć, poświęcić czas na, na jakieś inne, inne rzeczy, ale zawsze staram się być tutaj razem z wami i rozkminiać rynek krypto, przekazywać jakiś fajny content, bo to jest też ta energia, robię to też dla was, ale jest to właśnie mega, mega satysfakcja, jak się pewne rzeczy, które są wspominane na kanale, potem realizują. Ktoś wyciągnie z tego jakąś fajną lekcję dla siebie, jakąś naukę i w komentarzu potem ci napisze, że fajnie, że poruszyłem, poruszyłem jakiś temat i yy, na przykład nie wrzuciłem tam swojego hajsu i nie straciłem hajsu, a ten temat na przykład się wykrzaczył, bo, bo coś tam, coś tam, a ja na to na przykład zwróciłem uwagę i to jest najlepsza nagroda. Tak jak sobie człowiek patrzy na te wszystkie, na te wszystkie, wiecie, filmy, to będzie taki dwusetny film, wydarzenia takie jak właśnie PulseChain, nawijka o całym PulseChainie, potem start PulseChaina, wydarzyło się to, że Terra Luna upadła, ludzie potracili pieniądze, Tutaj wyskoczył jakiś klon czy clown Hexa, chciwość Avarice, projekt, który <clears throat> był poruszony na moim kanale, ale z takim ostrzeżeniem, czerwoną lampką i ten, kto skorzystał jakby z wiedzy, to nie umoczył pieniędzy, projekt się gdzieś wykrzaczył. Tutaj kryptowalutowa niedziela z Majkiem gościnnie, to był rok temu, słuchajcie, był X-Rosh, Wesley, byłem zaproszony tutaj przez Majka, jeśli chodzi o społeczność Hexa, fajna debata. Wiecie, i tak jak sobie człowiek patrzy na te odcinki, na, na to, jak to szybko przeminęło, co się wydarzyło, i potem sobie to analizuje i dochodzi do wniosku, że rynek krypto jest bardzo dynamicznym rynkiem, bardzo rozwojowym i no na pewno nie jest rynkiem dla każdego, ale warto się tego rynku uczyć, warto w nim być, tak jest moje zdanie oczywiście. Kolejny, kolejne przypomnienie, Flare, Sparki jakieś były, były w dwa tysiące dwudziestym trzecim do odbioru, jakieś waity za, dla społeczności Pulsechaina, potem start sieci, start sieci, start sieci Flare, merge w Ethereum, bardzo duże wydarzenie, eksperyment, który gdzieś, który gdzieś cały czas postępuje. Były, były tematy poruszane odnośnie memcoinów, które gdzieś też zawsze będą przeze mnie poruszane, bo wiecie, to jest rynek, to jest, to jest temat, który, który może nam dać zarobić, który musimy bardziej do niego podchodzić w sposób właśnie jak do hazardu, bardziej właśnie do takiego, do takiej loterii, do takiego kasyna, niż do takich inwestycji, ale to są trendy, to są projekty, które gdzieś tam się cały czas pojawiają. Wiele projektów, które gdzieś powstały, które kolejny airdrop Texa, który gdzieś tam jest <clears throat> zapomniany, ale leży na portfelu. Wiecie, tych, tych rzeczy było bardzo dużo. Rynek, przechodziliśmy w tym roku tak, przez dołek Bitcoina, rynek krwawił, wiecie, ludzie czekają dalej na dziesięć osiem tysięcy na przykład za Bitcoina, no Bitcoin jest po czterdzieści dwa i pół tysiąca. Cały rynek dwa tysiące dwudziesty trzeci był rynkiem wzrostowym po dołku. Także wiecie, jak to się tak obserwuje, jest się, jest się w tym rynku, to bardzo, bardzo szybciutko leci tutaj czas. I zobaczcie, kolejny rok minął, kolejny rok jest za nami, wchodzimy w nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na pewno będzie ten dwa tysiące dwudziesty czwarty lepszym rokiem niż dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak uważam. Czekamy na, na E T F, na Bitcoin, na Ethereum. W dwa tysiące dwudziestym czwartym jest halving. Także przed nami są bardzo fajne czasy, fajne lata, dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty. W dwa tysiące dwudziestym trzecim ChatGPT wyskoczył, OpenAI, rewolucja, jeśli chodzi o, <clears throat> o sztuczną inteligencję. Tak jak już mówiłem, Flare, banki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku upadły, trzy czy cztery banki, przecież też nagrywałem tutaj tematy, mówiłem o tym wcześniej, że to może się też wydarzyć. I wiele, wiele, wiele rzeczy się wydarzyło. Zobaczcie na przykład, dlaczego uśpione w B T C budzą się po pięciu latach. Cały czas Michael Saylor w rynku kupuje, napędza ten rynek. Też Tutaj o banki, niewypłacalność, upadek banków, Silicon Valley, zobaczcie, S V B, Signature Bank. Banki pękają jak kondony, możecie sobie tutaj zobaczyć dla tych wszystkich, którzy nie śledzili mnie wcześniej, y, mogą sobie wrócić, zajrzeć i zobaczyć, o czym tutaj CryptoSapiens nawijał, co się też zrealizowało. Tak, tutaj Rysiu, Rysiu wypuścił PulseXa, PulseChaina. Gdzieś y, oczywiście tutaj potem wydarzenia, które wpłynęły na to, w którym momencie jest pulsechain, w jakim momencie jest pulsechain i PulseX. To jest wszystko y, w takim tempie rozwoju powolnego. Ostatnio też Rysiu wrzucił do siebie na kanał, nie na kanał, na, na Twittera i tam wiele youtuberów gdzieś wrzuciło wypowiedź Ryszarda, godzina dwadzieścia dwa, przesłuchałem, powiem wam, Rysiu, bardzo dobrze Rysiu wrócił. Zobaczymy, co przyniesie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jeśli chodzi o PulseChaina i PulseXa. Temat cały czas gdzieś tam, wiecie, gdzieś tam jest z tyłu głowy. Tak na krótko, jak miałbym się do tego też odnieść, do wypowiedzi Ryszarda, no to Rysiu, Rysiu chyba w czterdziestej czwartej minucie czy w czterdziestej trzeciej wspomniał właśnie o tym, gdzie też ja poruszałem to u siebie na kanale, że może być tak, że tą sieć Ryszard zostawi dla społeczności. O tym też wspominał, że, że ludzie mają sieć, sieć działa, możecie na niej budować, możecie tworzyć, możecie robić co chcecie. <clears throat> Sieć jest zabezpieczona, wspominał tutaj o S E C u i tak dalej, i tak dalej. To jest taki temat na inny odcinek, bo dzisiaj chciałem właśnie tak się skupić na takim podsumowaniu, co, co się wydarzyło, co się sprawdziło. Wiecie, cała, cała to, to otoczka E T F-u, że informacje, które gdzieś, gdzieś przedzierały się do mainstreamu, stały się potem faktem, tak, aplikacje zostały złożone, jest, jest wielkie oczekiwanie na zatwierdzenie tutaj przez S E C aplikacji E T F, Bitcoin E T F, Ethereum. Tutaj sześć miesięcy temu Bitcoin, BlackRock, Fidelity, czym jest E T F. Ja tutaj też nagrywałem fajny taki odcinek, gdzie po wyłapaniu pewnych informacji człowiek zwraca na to uwagę, gdzieś tam mówi o tym, ale też zderza się potem z taką ścianą, bo z kimś rozmawia i komuś, komuś to tłumaczy lub, lub nawet chce wyłożyć dla dobra tej drugiej osoby, ale ludzie nie chcą słuchać, nie? Dlatego też doceniam wszystkich subskrybentów, ludzi, którzy są w krypto, którzy, których poznałem, których spotykam, z którymi gdzieś rozmawiam gdzieś na grupach, za to, że jesteście w tym miejscu, że rozumiecie ten temat, że chcecie się uczyć. Ja się cały czas też uczę, ja się uczę całe życie, człowiek się uczy całe życie. Ja z tego czerpię fan, jestem też nieomylny, staram się zawsze iść twardo, stąpać po twardym jakby gruncie, ostrożnie. Też inaczej człowiek podchodzi mając czterdzieści lat, a inaczej do inwestycji mając dwadzieścia pięć. Ale po to są też takie kanały i taki kanał jak mój, żeby młodzi ludzie, żeby ludzie, którzy gdzieś zaczynają swoją drogę, czy to w biznesie, czy w, czy w, czy, czy w kryptowalutach, czy w jakimś mentalu, w podejściu do tego wszystkiego, żeby gdzieś wyciągali jakiś fajny content, fajny przekaz, bo o to chodzi. Tak, potem V M P X wystartował, także tutaj widzimy cały ekosystem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jeśli chodzi o Xen, Jack Levin cały czas tam się potrafi odnaleźć w tej przestrzeni. Czuje się tam jak ryba w wodzie, tak, wygrana X R P z S E C-iem, znaczy wygrana, tutaj został ogłoszony werdykt, że X R P nie jest security. I tak zobaczcie, ile rzeczy się wydarzyło po, po drodze w ciągu roku. Ja już nie mówię, ile się rzeczy wydarzyło w, w okresie, w którym ja jestem w kryptowo od dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak sobie człowiek patrzy, minie, minęły cztery lata, wchodzimy tutaj w dwa tysiące dwudziesty czwarty i z porównania takiego, jak to się zmieniało, co się wydarzyło, to jest po prostu szok. Powiem wam, jest to błyskawiczny rynek, jest to naprawdę mega roller coaster, jest nieprzewidywalny rynek, ale naprawdę rynek, w którym no nie każdy się potrafi odnaleźć. Ja tutaj się potrafię odnaleźć, też się czuję jak ryba w wodzie, ale to też chyba z tego względu, że wszedłem w rynek w odpowiednim i chyba w najbardziej idealnym momencie. Kiedyś ktoś się też mnie zapytał, kiedy wejść w rynek. Nie ma, nie ma takiej odpowiedzi, trzeba po prostu w niego wejść. Jeśli wejdziesz na górce, musisz poczekać odpowiedni czas, wyczekać, pracować nad sobą, nad emocjami, żeby wyczekać tych wzrostów, podjąć odpowiednie decyzje, inwestować mądrze, wyciągać wnioski, słuchać ludzi, którzy gdzieś mają większe doświadczenie, bo to jest, to jest cenna, cenna rada, a wiele ludzi nie potrafi tego robić. I tak jak sobie człowiek patrzy tutaj po tych wszystkich filmach, po tych wszystkich tutaj tematach, to to jest właśnie najlepsza zapłata, najlepsza taka rekompensata za to, że aha, wyłapałem coś, powiedziałem o tym, to tutaj zostanie, dopóki będzie YouTube, to jest też taki dziennik, że tutaj wyłapałem, powiedziałem, ileś osób się o tym dowiedziało, ileś osób z tego skorzystało. Wiecie, choćby na przykład tutaj kolejny film, Grayscale wygrywa w sądzie z S E C-iem, kolejny, kolejny temat, który był gdzieś poruszany wcześniej, potem jest sprawdzenie, jest, jest o tym powiedziane i to jest taka fajna nagroda. Elon Musk kupił tutaj Twittera, zamienił go na Xa, wiecie, tak jak sobie tak człowiek patrzy, ile rzeczy się wydarzyło, to jest naprawdę szok. Tutaj Crypto, Crypto Life powstał u mnie też na kanale, który myślę, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie kontynuowany, Crypto Life z X Groszem. Kilku gości było na kanale, co mnie też cieszy. Powiem wam naprawdę, mega fajny, owocny rok. Uważam, że dwa tysiące dwudziesty trzeci, który za chwilę się skończy, był rokiem mega, jeśli chodzi o rynek krypto. Też taka tutaj ciekawostka. Michael Saylor tutaj wrzucił tweeta u siebie, ja go tutaj podałem dalej, z cytatem, tak, że ten rok należy do, do, do no sami widzicie, tak, srebro jeden procent, obligacje, złoto, giełda, Nasdaq, Bitcoin sto pięćdziesiąt osiem procent. Tutaj też napisałem taki mój wywód, z faktami się nie dyskutuje, no bo jeśli to jest fakt, się wydarzyło, to nie jest nic wyssane z palca, się zrealizowało, no to mamy tutaj porównanie i myślę, że dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie jeszcze lepszym rokiem, jeśli chodzi o rynek krypto. I wchodzimy w niego, wchodzimy w niego, powiem wam, z wielką pompą. Wiele rzeczy pewnie się wydarzy, wiele rzeczy nas zaskoczy w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Oczywiście czas, który człowiek poświęca na, na rynek krypto, na wiedzę, na naukę, jest najlepszą też inwestycją Oczywiście taką mentalną w swoje, w swoje tutaj przekonania, zrozumienia. I jeśli jest owocny rok, to potem człowiek się potrafi lepiej przygotować na nadchodzący rok, żeby jak najlepiej rozegrać ten cykl, ten czas, swoje ruchy, rozstawione pionki na planszy, które potem mają kluczowe znaczenie w późniejszych miesiącach, latach. Wiecie, rynek krypto jest bardzo szybkim rynkiem i zaglądając do mnie na kanał też zatrzymacie się w jakimś, w jakimś okresie, ale pewnie śledzicie różne kanały, które powstały wcześniej i można tam zaobserwować też takie właśnie rozkminki i spełnienia się takich swoich rozkmin, przepowiedni, jakichś takich przemyśleń. Jak ktoś potem sobie też robi takie podsumowanie i widzi, kurczę, no, nawijałem o tym cztery pięć lat temu, sześć czy siedem i teraz jesteśmy w takim miejscu, w jakim jesteśmy i człowiek sobie z perspektywy czasu mówi, kurde, ale naprawdę raz, że ten czas był fajnie wykorzystany, to potem dochodzi do niego taka refleksja, że bardzo szybko to zleciało i kolejne lata zlecą tak samo szybko. I wiecie, i będziemy za rok, jeśli dalej do, będzie dopisywało zdrowie, że człowiek, człowiek dalej będzie w stanie żyć na świecie, to powie, no tak, zleciało kolejny rok, kolejne dwa lata, kolejne trzy, kolejna hossa, spojrzy na wykres i powie, tak, zrobiłem fajny kawał dobrej roboty, rozegrałem to w odpowiedni sposób. Ludzie, którzy gdzieś zostali z tyłu, będą chcieli później gonić, ale wiecie, tego już się nie da, nie da gonić, tego czasu, tego, co, co minęło, co się wydarzyło, to już było. I jeśli my w tym trwaliśmy, to jesteśmy o tyle do przodu z wiedzą, z, z tym wszystkim, co się wydarzyło wkoło nas. Jesteśmy bardziej mądrzejsi, bardziej rozważni. I takim, takim chyba akcentem będę już kończył ten odcinek, bo jutro jest Sylwester. Wiele osób jutro się bawi ze swoimi bliskimi. Że też życzę Wam wszystkim w nowym roku spełnienia marzeń, zrealizowanych planów, planów, które sobie każdy z Was założy na nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, żeby dowieść to, co się założyło, to, co chcemy zrealizować. Przede wszystkim też zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze. Życzę też każdemu z osobna i Waszym bliskim zdróweczka. Oczywiście jakiejś realizacji, realizacji zysków, mądrych realizacji zysków, samych dobrych, fajnych inwestycji. I co? I widzimy się w kolejnym roku. Po nowym roku oczywiście CryptoSapien się odezwie, wrzuci coś, jedziemy z tematem. Chciałbym też w, przysz-, w przyszłym roku oczywiście więcej tych odcinków nagrywać. Myślę, że czas na to pozwoli. Także tyle ode mnie. Słuchajcie, gdziekolwiek jesteście, trzymajcie się z fartem. Najlepszego w tym nowym roku. Dzięki za to, że byliście w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim. I mam nadzieję, że w kolejnym roku, w tym samym okresie będziecie tutaj ze mną, ja będę tutaj razem z wami i będziemy rozkminiać rynek krypto tak jak do tej pory i czerpać fan. Wy z tego, że ja potrafię nawinąć tutaj do was, a wy dajecie mi mega energię, mega, mega feedback, bo nawet sobie też sprawy nie zdajecie z tego, że prosty komentarz, prosty, prosty odzew daje bardzo dużo, bardzo dużo takiej pozytywnej energii, bo wiesz, że ja przynajmniej wiem wtedy, że robię coś dla was, robię coś dla kogoś bezinteresownie i że my, wy, ja budujemy jakąś społeczność, budujemy jakąś społeczność, która jest w tym samym miejscu i która nadaje na tych samych falach. To jest najważniejsze. Już więcej się nie rozwodzę. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku, gdziekolwiek jesteście, udanej imprezy, rozwagi z fajerwerkami, spokojnego, spokojnego powrotu do domu, szczęśliwego powrotu do domu. Tyle w tym starym roku od CryptoSapiens. Trzymajcie się. Dzięki za kolejny rok. Najlepszego. Z fartem.